W górach możesz się zatrzymać i masz czas pomyśleć, czy nie wiem, idę dalej, czy się wracam, czy cokolwiek. A tutaj wow! Wodospad to nie są przelewki, naprawdę, jak ktoś w ogóle nie ma doświadczenia wodospadu. Dzień dobry, dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku. A dzisiaj będzie zupełnie dla nas nowy temat. Kajaki, spływy kajakowe. Świetnego poznaliśmy pana, który prowadzi tutaj fajną firmę. O wszystkim na pewno dowiecie się w dzisiejszym odcinku, jakie koszty, gdzie będziemy płynąć i tak dalej. Powiem tylko, że jesteśmy w zachodniej Polsce.
Michael, pokażę też ekwipunek.
Że jesteśmy w zachodniej Polsce, w okolicach Bolesławca w tym momencie.
To mi się dzisiaj nie przyda. Dzień dobry! Nie ma słońca.
No i będziemy płynąć rzeką Kwisą. Także czeka nas niesamowita przygoda. Rozkładamy sprzęt, pakujemy kajaki i let's go.
Lecimy.
A, to jest składane.
A, te.
Super, to tam bagaża naładujemy, panie. Czekaj.
Kręcimy. Hańci musi być w poniedziałek.
A, tu są dwa wiosła już?
To do Drezna dopniemy.
To tu dwa. <laughs> Pod prąd.
To tak samo jak ta rzeka, nie?
No.
Powoli płynie, ale później przyspieszy, nie?
Fajnie.
Jak tam? Stresik jest?
Fajnie, fajnie. Nie, jaki stresik, super będzie. <laughs> Popływamy się.
Warszawa.
No my też do Łapszowej akurat płyniemy.
Aha.
Za mostem po lewej tam na ten.
Nasz przewodniczący mówił 8 godzin mniej więcej trzeba liczyć.
No jak dla was może tak być, zwłaszcza że po drodze jest sporo progów do przenoszenia. Niektóre są niewygodne, takie ostre pod górę.
Po ponad półgodzinnym takim przepakowywaniu, w sumie dopakowywaniu tych kajaków jesteśmy gotowi. <clears throat> Ale nie wodujemy w tym miejscu, tylko 200 metrów dalej, bo tam są takie kaskady wodne, więc przeniesiemy sobie te kajaki i tam zaczyna się nasza przygoda.
A, łapać,
No tutaj te hopki, o których mówiłem, takie kaskady, więc przez to byłoby ciężko na początek przepłynąć, ale mamy już tutaj zwodowane kajaki, więc za chwilę rozpoczynamy naszą przygodę.
A jeszcze cały. Ale materiał, no fajnie.
Dobra, płynie z nami łobuz. Łobuz, zapraszamy na pokład, chodź. Skakuj.
Chcesz wiosła?
O.
Został wrzucony tutaj brutalnie. Mhm.
Dobra, no wypłynęliśmy w końcu. Nie ukrywamy, że jesteśmy kajakowymi Januszami, <laughs> także za bardzo się nie znamy, ale jakoś dajmy radę. Łobuz też jest dzielny, za nami Piotrek z Anetką. No i takie bardzo płytkie momenty na rzece były, więc trzeba było momentami wyjść po prostu z tego kajaka, się odepchnąć. Ale mamy nadzieję, że teraz już będzie tylko lepiej, chociaż przed nami będzie naprawdę dość sporo ciężkich momentów.
No dzisiaj uczymy się niewątpliwie pływać na kajaku. Ania teraz <laughs> wiosłuje. Tutaj generalnie niesie nas fajnie prąd, ale trzeba wiadomo poznać, jak się skręca, jak hamuje i tak dalej, i tak dalej, ale jest to bardzo generalnie intuicyjne i nie powinno, myślę, nikomu przysporzyć problemu. Mamy 2 dni, żeby się nauczyć tego, bo dzisiaj jest sobota rano, rozpoczęliśmy naszą przygodę, a jutro w niedzielę wieczorem będziemy ją powoli kończyć. Czeka nas naprawdę niesamowita przygoda, dużo pięknych widoków, kontaktu z naturą, no i też spanie na dziko nad rzeką, gdzie pan właśnie, który nas tutaj dowoził na miejsce, mówił, że to tutaj nie jest żaden problem. Będziemy przejeżdżać przez naprawdę dzikie tereny, także no niesamowicie, niesamowicie jesteśmy podekscytowani.
Panie na dziko.
A spanie na dziko to nasza specjalność.
Tańce i śpiew jeszcze.
Tak. <laughs> Był film Zawieszeni na drzewie z Lewisem Definy, a teraz zawieszeni na kajaku. Patrzcie to.
Czekaj, ale może coś się ruszy.
Konary powalone i no trzeba kombinować. Kurczę, trochę deszczowo się zrobiło, ale to nic, nie poddajemy się. Dobra, się muszę tu władować do kajaka. Boże, już mam całe gatki mokre <laughs> wszystko.
Ja. No nie daliśmy rady tutaj. Progi są nie do przejścia, my nie mamy odpowiedniego sprzętu i doświadczenia. I wyciągamy kajaki z wody.
Czekaj tutaj. Ja go będę... Właśnie w tych klapkach ślizgam jak na lodzie. Taniec z gwiazdami.
3, 4. O, czekaj.
Pierdolę.
A najlepsze to, że przed nami takie dziadki 76 lat.
No. Ja muszę. Kajakorska wyłączę. W najprawdziwszym tego słowa znaczeniu dziękujemy, czekamy na pana.
A za się może.
Jedziemy na spokojniejszy fragment rzeki. No.
Nie?
Tylko nam chodzi o to, żeby nie było teraz znowu za, wiesz, za pół kilometra znowu czegoś takiego, bo to bo ja, ale no bo jak to, wiesz co?
O to chodzi kolega.
No poczekaj mi, podaj powiedzieć teraz, no bo jak teraz tacy laicy jak my, jakbyśmy to mieli, dobra, mamy chęci, żeby przenieść kajaki.
No.
Nie ma bata.
No i tak po prostu trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. <laughs> Nasz naprawdę bardzo uprzejmy właściciel firmy podwiózł nas w kolejne miejsce, które już będzie teraz podobno prostsze.
Pokaż tam ty.
No i mamy nadzieję, że nie będziemy już mieli jakichś takich miejsc, które będą nas mega spowalniały. Takich, Anetko, jakich
Takich, bo to było nie do przepłynięcia, proszę państwa. Jak? No, pokaż.
Diabla brama.
Diable wrota. <laughs>
<laughs>
No. A ja mam taki pomysł, żeby zwiększyć poziom trudności, to może kajak, jedną grupę wytypujemy i ten, zobaczymy, jak pójdzie. <laughs>
Dobra, to lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, naprawdę kajakiem po Kwisie, mega profesjonalne podejście do klienta, no przerosło nas to. Chcieliśmy trochę gdzieś tam, żeby tej adrenaliny było, ale no nie mamy żadnego doświadczenia, jeśli chodzi o spływy kajakowe. To jest nasz taki, można powiedzieć, absolutny debiut, bo gdzieś tam człowiek coś tam kajakiem pływał, ale to nijak się ma do spływu rzeką. Tak jak ty powiedziałaś przed chwilą, nie? Ania, w górach możesz się zatrzymać i masz czas pomyśleć, czy nie wiem, idę dalej, czy się wracam, czy cokolwiek. A tutaj płyniesz i nagle jest jakaś, no dokładnie, jakiś żywioł, wodospad.
To nie są przelewki.
To nie są przelewki, naprawdę. Jak ktoś w ogóle nie ma doświadczenia, lepiej sobie zrobić ten wariant bardziej amatorski i cieszyć się widokami, o tak jak teraz sobie płyniemy, naprawdę jest mega chill out i o to w tym wszystkim chodzi.
Można połamać kajak, można połamać siebie.
Co nie zmienia faktu, że <laughs> atrakcje były, no i dużo adrenaliny. No i na pewno będziemy to wspominać. Także teraz na pewno już będzie spokojniej
Piesek jest wychillowany też.
i piesek jest wychillowany. Jak tam tył kajaku.
Tak. Ale następnym razem dostanie kamizelkę.
A tam z tyłu Piotrek i Anetka. Eo! Wiem, wiem. Tak, za nami elektrownia wodna. No i tutaj jest miejsce, gdzie po prostu musimy wyjść z kajaka, przenieść go i zrobić tak zwaną przenioskę i wtedy będziemy mogli płynąć dalej.
Olej technikę, bo jest za wysoko, ja czuję.
Dobra, i powoli dobijamy do miejsca, z którego praktycznie dzisiaj startowaliśmy. Teoretycznie, bo wiadomo, że nasz pan, od którego wypożyczaliśmy kajaki, nas zawiózł na miejsce startu. No i tu będziemy robić dzisiaj mniej więcej nasze obozowisko. Tutaj będziemy spać. Także jeszcze musimy tutaj dokręcić, wyjść z kajaków i zrobić obozowisko. Grupa, zapraszam. Kajaki na razie
Nie, fałszywy alarm, zobaczcie.
Tam jest.
dalibyśmy radę, nie?
Wodospad.
Tutaj wystraszył nas trochę ten wodospad, bo to naprawdę nie jest takie easy.
No ale nie chcieliśmy.
Jak się w ogóle nie ma doświadczenia, także kajaki sobie <laughs> zaparkowaliśmy, można tak powiedzieć, i idziemy zobaczyć nasze miejsce, bo będziemy musieli jakoś je tutaj przenieść.
Nie, nie, jest tutaj.
To ja o tym mamy.
Dobra, słuchajcie, nasze kajaki są tam, widać je jeszcze, widać kolorowe, nie?
A ty! Ciotka! A daj mu do rąk.
Sprzęt mamy już tu. Sprzęt mamy już tu, ale stwierdziliśmy, że spróbujemy te kajaki tutaj zwodować przez te wodospady, więc będzie śmiesznie.
Jeszcze raz.
Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Mistrz świata. Ja. Brawo!
Brawo! Udało się, żyję!
Brawo!
Nawet się nie przewróciłem, nie? Ej, ale fajnie. Anetko, jak sądzisz, jak pójdzie twojemu Piotrusiowi ukochanemu?
Bardzo dobrze, mam oczywiście.
Tak? A którą stroną pójdzie? Prawą czy lewą?
Właśnie nie wiem, oby nie bokiem.
Bokiem.
Oby nie bokiem. <laughs> To zobaczmy, jedzie Piotrek! Eo! <laughs> A, czyli też idzie tędy. Patrz, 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 patrz. A, dobry, dobry.
Wow!
Wow, brawo! <laughs> Lepiej mu poszło, ja się zawiesiłem, nie, na tym. Dobry.
Dobry!
Dobry. Piona.
Na tarana. Ja cię kręcę. Pierwsze tak w życiu takie doświadczenie.
<laughs> No ale patrz, to fajnie stąd wygląda, a ty tak hop. <laughs> No.
Zero plusku, znaczy fajnie.
A co tutaj pani robi?
Obiad.
Obiad.
Pomogę?
O.
Czekaj, ja ci pomogę.
To robi robotę, proszę państwa. Ale
Elo, elo, 520. Witamy kolejnego dnia, dzień numer 2 naszej kajakowej przygody. Wszyscy wyspani, nikt nie chrapał. <laughs> Nic się w nocy nie działo.
Jaki tu spokój. Na, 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 na.
A kto wie, to wie, o co chodzi. W każdym razie wyspani. Piotrek z Anetą spali tu w namiocie. My z Anią tam wykorzystaliśmy to, co dzieci zbudowały, taki domek.
Domek.
<laughs> Domek. Ale wszyscy mamy, myślę, świeżą energię i możemy ruszać, nie?
oczywiście.
Dzisiaj naszym celem jest Żagań
Dzisiaj świeci słońce.
i świeci słońce. Czy tam dopłyniemy, zobaczymy. W każdym razie będzie dzisiaj na pewno dużo atrakcji, pięknych widoków, także płyniemy.
A teraz idziemy na jednego.
Łobuz, gotowy? Gotowy?
Dobra, techniczny moment jest, taki próg techniczny do...
Techniczny. Kamikadze to się nazywa.
No ciężki do spłynięcia i musimy coś wymyśleć, ale Piotrek chce to płynąć. Zobaczcie, jak to wygląda.
Ja. No to ten kajak.
Także trzeba opróżnić kajak i wszystko przenieść. Bo nie chcemy, żeby nam się nasz ekwipunek zmoczył. No ale Piotrek na wariata chce spróbować i to płynąć, także jestem ciekawy, jak mu wyjdzie. Jestem niesamowicie dumny z Ani. Ona przepłynie ten próg. Piotrek już przed chwilą też przepłynął, ale no nie nagrało mi się do końca, więc powodzonka.
Lecę.
Wow! Ej, nie zdążyłem nagrać! Brawo, jestem mega z niej dumny, ale kurczę, nie zdążyłem tego nagrać, wcale się pośpieszyła. <laughs>
O ja!
Gratulacje!
Tak jest. <laughs>
Mega jestem dumny z Ani. Pięknie ten próg przepłynęła, mam nadzieję, że coś się tam nagrało. No i teraz mamy tak jakieś 2 godziny do Świętoszowa, do miejsca, gdzie prawdopodobnie skończymy. Jest 15 godzina, więc myślę, że gdzieś tam koło 18 dopłyniemy. Ale jest przepiękna przyroda teraz. Totalne, totalne odcięcie od cywilizacji. Za chwilę będziemy mijać tylko autostradę. Autostradę A18, o, a teraz mamy... Ania dzielnie walczy, bardzo fajnie. <laughs> Także zaraz będziemy mijać autostradę i płyniemy dalej. Mhm.
I relaksuj się, patrz w chmury.
Ładnie tu jest, co? Te ważki.
Co?
Te ważki takie piękne są.
I ale teraz się mega uspokoiła ta rzeka, nie?
Mhm.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, teraz powoli, powoli się gdzieś tam kończy nasza przygoda. Powoli dopływamy do miejscowości Świętoszów, jeżeli dobrze pamiętam. I tam będziemy na pewno kończyć. Jest godzina 16:30 prawie, naprawdę wymagająca ta rzeka była tutaj momentami. Mamy nadzieję, że to co najgorsze już za nami. No ale na pewno było też przygodowo. Więc musicie to wziąć pod uwagę, że jest to jednak dosyć absorbujące. Prawda, Aniu? Jak twoje wrażenia?
Mhm.
Pokaż się.
No, mi się bardzo podobało. Na początku byłam trochę zestresowana, jak ten próg pierwszy był.
No. Wczoraj.
Tak, ale no, spaliśmy w tych namiotach, odzyskaliśmy siły i dzisiaj było słoneczko, było lepiej.
Mhm.
No i później jakby bardziej wkręciłam się w ten klimat i chciałam jeszcze więcej. <laughs> I bardzo mi się podobała ta trasa, że była tak wymagająca. O, mamy przestój.
O, a teraz coś, co mamy, zobaczcie.
<laughs>
Stoisz.
No. Są miejsca, że leży tyle drzewa. Wszędzie są kłody, jakieś śmieci też były. Trzeba to omijać. Czasami trzeba było ten kajak przenieść. A później są takie miejsca jak tu.
Słuchajcie, musisz po prostu wyjść z kajaka, nie jesteś w stanie płynąć. I gdzieś na jakiś... Słuchajcie, moi drodzy, jeśli chodzi o ceny, to jest 80 zł za dobę za kajak.
O tym już.
Także razy dwie doby 160 za nas dwóch to wyszło, plus 50 zł za dojazd, bo pan nas wiózł w górę rzeki. Także uważam, że cena jest naprawdę bardzo fajna, przystępna za tyle atrakcji i przygód, które możemy tutaj przeżyć.
Najbardziej spektakularnym momentem było przepłynięcie przez ten próg. Ile on mógł mieć metrów?
No. No myślę, że z 1,5 metra jak nic.
1,5 metra co najmniej. To się tak wydaje, że niby to jest malutki próg, ale obserwowaliśmy ludzi, którzy tam przepływali przed nami, bo myśmy wyszli przed tym progiem, żeby zobaczyć, ocenić sytuację. No i trzeba progi przepływać zawsze w pojedynkę, czyli jedna osoba musi wyjść, ta z przodu. I najlepiej, żeby ta druga osoba, która przepływa, była lżejsza. Piotrek przepłynął swoim kajakiem, ja przepłynęłam naszym. Nie nabraliśmy wody, ale obserwowaliśmy, jak ludzie przepływają w dwójkę.
W ogóle.
I ten kajak się zatopił niestety. Musieli wychodzić na plażę. Cali mokrzy i kajak oczywiście też cały pełny wody, trzeba było go suszyć, także proszę o tym pamiętać.
Łobuz. Teraz wybrałam kropki, już też było parę takich tutaj, nie?
Bezpieczni, Świętoszów, tu się kończy nasza przygoda.
Juhu!
Chociaż łobuz ma jeszcze mało, zobacz, dalej w wodzie jest. <laughs> Dzwonimy zaraz po naszego wspaniałego pana, który nas odbierze i zawiezie na miejsce, gdzie jest, tak, jest nasz samochód, ale na pewno za chwilę coś zjemy, nie wiemy czy tu, czy tam, zobaczymy.
On jest przeszczęśliwy, że zostawiliśmy samochód.
W każdym bądź razie dziękujemy za dotrwanie do końca i do następnego razu.
Na razie.
A wszyscy robimy EO. Uwaga, 3, 4.
Emeryci! Eo! Klub Emeryta się bawi!
EO!
Tournée!
A kogo pozdrawiasz?
Mamy i babcię.
Ja też pozdrawiam rodziców. To wcale nie było niebezpieczne. <laughs>
Łobuz, a ty kogo pozdrawiasz? <laughs>
Łobuz jest szczęśliwy, że dotarł, nie?
No i trzeba powiedzieć, że Hania dzisiaj zrobiła fajny skok z tym kajakiem, no.
Nie dotarłeś.
No.
Z takiego prawie, prawie metra.
A tak, no opowiadaliśmy o tym. No. No. Ale Piotrek też, no.
Jacie!
Bo skakali sobie.
Przyjaciel, o!
No, dziękujemy za
O. Szybka obsługa, proszę bardzo, długo czekać nie trzeba. <laughs>
Polecamy filmy.
No, polecam.
no polecamy.